Chciałem go złapać, e, bo moja, to wszyscy wiedzą, jestem w zapasach. Chciałem go złapać, pośliznął mi się, bo prawie go miałem przy tej siatce. Wyśliznął mi się, dałem głupi błąd. To jest moja pierwsza walka, wiesz, jakby pierwszy raz w oktagonie, tak? Myślałem, że będę miał stres, coś tam, nie miałem nic, wszystko super, więc aż może za, nie, że zapewny wygranej, ale zapewny poczułem się, tańczyłem, a myślałem, że mi stres jakiś złapie, nic. Tylko prawie go złapałem, byłem taki, nie że pewny, od nowa mówię, nie pewny wygranej, ale tak za dobrze mi to wszystko idzie. Każdy wie, jestem menadżerem, mam z tych fighterów M M A. Ten i mój menadżer i tam wiele osób mówi, że no tyle dostałem w łeb i że w ogóle wyglądam jak wyglądam. Ja jestem pewny siebie, jak widzisz, nie jąkam się i tak dalej. Ja mam tyle dowodów i tyle świadków, że jest jedna osoba, która zrobiła wielkie kuku. Chcę ci powiedzieć, że ja, są jakieś plusy.